Szefowa dzisiaj to jak milion jeden dolarów wygląda.
Tylko milion jeden? <laughs> Zaraz mi włosy wysną, to będę wyglądała jak dwa.
Dwa.
Marcinku, y, przyjdźcie tam później, zupa y, z ziemniaka, y, grule, y, co tam jeszcze będą, ziemniaki pieczone, placki ziemniaczane z jabłkiem jadłeś?
Z jabłkiem nie.
A no widzisz, także dzisiaj się szykuj na dobre jedzenie.
Dobrze.
A zresztą codziennie macie.
Dzisiaj jest pierwszy raz w historii gospodarstwa rolnego Szkotowo, kiedy zebraliśmy wszystkie odmiany w jednym miejscu i pokazujemy je wszystkim chętnym, którzy nas właśnie dzisiaj tutaj odwiedzą. No i mamy tych odmian bardzo dużo, bo mamy od odmian przemysłowych, pojadalne, frytkowe, chipsowe, ogólnoużytkowe, wszystko w jednym miejscu u nas dzisiaj w Szkotowie. Najlepsze odmiany, jakie są na świecie.
Znajdujemy się w Szkotowie, to już wszyscy wiecie, na pierwszym Western Potato Day, ale ja myślę, że nie ostatnim. Będziemy pewnie cyklicznie co roku się spotykać, bo fajna, zacna impreza. Dlaczego? Bo króluje tutaj ziemniak, ale tak naprawdę to my wszyscy tutaj królujemy, bo my jesteśmy smakoszami, hodowcami, my jesteśmy e, właściwie tym e, ostatnim odbiorcą e, ziemniaka, więc generalnie chodzi nam o to, żeby ziemniak był smaczny, żeby był, e, żeby był plenny e, i żeby właśnie jeszcze na niego była cena. Z tym trzecim teraz ostatnim jest trochę kiepsko, ale natomiast zależy nam o tym, żeby ziemniak był wyjątkowy.
Aktualnie robię placki ziemniaczane z odmiany Magnolia. Jest to typ kulinarny A B, moim zdaniem najlepszy do tego typu, yy, do, ty, do tego typu posiłków kulinarnych. Yy, obok mamy absolutnie hit wszystkich łakomczuchów. Nie jeden łasuch by się pokusił na taki wielki gar frytek. Frytki oczywiście z odmiany Toronto. Oprócz tego można u nas też zasmakować ziemniaków takich typowych do schabowego. O, i nie ma prądu. Za, za, za duże emocje, niezapłacony prąd, nie żartuję oczywiście. Yy, mamy tutaj cztery odmiany typowych ziemniaków. Tutaj mamy odmianę Gala, tu jest odmiana Stokrotka, odmiana Ignacy, ha, uh, ale gorące, i odmiana Actrice. To są y, cztery odmiany takie typowe do schabowego, jak to się mówi. Będziemy je podawać tylko z masłem, solą i pieprzem, żeby wydobyć jak najlepszy smak y, naszych ziemniaczków.
Do czwartej nad ranem pichciłam bigos, jeszcze robiłam zupę ziemniaczaną z Monte Carlo białego, przepyszny krem ziemniaczany. A tutaj jest pięknie wypieczony e, placek z odmiany Magnolia. Mmm.
A tutaj mamy nasz szkotowski klasyk, czyli oczywiście ciasto ziemniaczane z dodatkiem czekolady. Co ciekawe, podeszła do mnie dzisiaj pani taka w okolicach osiemdziesięciu lat i mówi tak: Pani Paulino, co to jest za ciasto? To jest najlepsze ciasto, jakie jadłam, proszę o przepis.
Mus jest e, zrobiony jabłkowy e, razem z e, cynamonem, e, razem z wanilią i słuchajcie, jest niesamowity.
Proszę o recenzję kulinarną. Robert Makłowicz jest dzisiaj z nami.
Wystarczy spojrzeć na mój uśmiech. Smaczne, bardzo dobre.
Żałujcie, że was dzisiaj nie ma, bo naprawdę w Szkotowie jest dzisiaj bardzo smacznie.
Ale generalnie mamy Hermesa na chipsy, mamy Hanzę pyszną na obieranie, na gotowanie, na pakowanie, sienę sałatkową, która jest niesamowita. Mamy, słuchajcie, super odmianę Lady Rosetta, idealna do chipsa. Mamy, słuchajcie, agrię, to jest agria sprytka, na całym świecie uprawiana, niesamowita odmiana. Następna frytkowa odmiana to jest Toronto. To jest tak wyjątkowy ziemniak, nadaje się i nakręconego, nadaje się na frytkę i nadaje się do pieczenia. I tu mamy kanapki ziemniaczane z Azylisa z pierzynką śledziową. Chodź, spróbujesz kanapeczkę. Może być?
Pierwsza klasa.
Naprawdę dobre są te ziemniaki. Zobaczcie, zamiast chleba ziemniak w plastrach i to jest kanapka, przekąska, która nie tuczy. Jesteśmy na stoisku P M H Z, generalnie z, hodowla polska wybitna. E, można powiedzieć, że ziemniaki smaczne, plenne. E, jak się plony zapowiadają?
Plony zapowiadają się rekordowo wysokie. E, Rolnicy się nie skarżą. Znaczy są rejon, gdzieś zauważyłem wschód Polski, co mówią, że, że są deczko niższe te plony, bo gdzieś jednak warunki posuchy panowały tam, także cało, cało, cała ściana wschodnia gdzieś te plony niższe, ale ogólnie kujawsko-pomorskie, łódzkie, wielkopolskie, każdy mówi, że w tym roku plony to jest jednak potęga i, i każdy, każdy bije rekordy.
Są klienci?
Nie?
Już są zamówienia, składają?
Y, Są, są. Trzech odmian praktycznie to już mamy wyprzedaną.
Przed...
Mamy Irysa, Ignacego i Irgę wyprzedaną praktycznie.
To są odmiany numer jeden w waszej firmie.
Tak, tak.
A ja powiem więcej, numer jeden dla mnie to jest, numer jeden to jest, słuchajcie, Magnolia, Tonacja, Stokrotka, e, Pogoria.
Jadalne.
E, słuchajcie, to są odmiany, e, które możecie zobaczyć na stronie internetowej właśnie firmy P M H Z, ale również na stronie internetowej Gospodarstwo Rolne Szkotowo albo M T P G, bo my jesteśmy dystrybutorami również tych odmian. To są ziemniaki odporne na choroby, na suszę i to jest niesamowite. A skąd wiem, bo te ziemniaczki, słuchajcie, rosną również w Afryce, bo my te ziemniaki również sprzedajemy do Afryki na pustynne gleby i sobie te odmiany rodzą wspaniale, świetnie. W następnym roku te odmiany będą, słuchajcie, nawet na World Potato Congress w Kenii, a to jest niesamowite, tak polska hodowla w Kenii. Afrykańczycy jedzą polskie ziemniaki. Dlaczego? Bo są smaczne.
Wspaniałe gospodarstwo, słów uznania nie. Już parę lat nie widziałam, a, a lubię jechać. A dzieciaki mówią, jedzie mamusia. A ja już skończyłam osiemdziesiąt siedem lat, pani.
Ale pewnie dlatego, że pani ziemniaki lubi je.
Lubię, lubię. Ja właśnie...
No i ziemniaki trzymają przy życiu.
Tak, tak, tak. A ja coś nowego to ja lubię. Ja do córki podeszłam, kochana złota. Mówię, taka ładna, czy ja, a to mówi, że gospodyni córka. To dobrze.
Wszystkiego dobrego. Niech Panu Bóg błogosławi pani.
Niech pani również się wszystko wiedzie.
Dziękuję bardzo.
Przepiękna matka, nie córka.
Dzięki. Wszystkiego dobrego. Panowie, co tutaj rozmawiacie? O czym dyskutujecie?
No jest, jesteśmy tutaj w szoku, jeśli chodzi o te wapno, które jest jak gdyby pozyskiwane z różnych, powiedzmy, tutaj firm, które przetwarzają i to jest, no, odpady i to jest w taki sposób zrobione, że ma tak, no, wysokie czy szybkie właściwości odkwaszające, bo no, można zobaczyć.
Odpady. Znaczy,
To jest praktycznie efekt natychmiastowy.
The coming ten years, the whole variety portfolio will change.
Że za dziesięć lat się zmienią.
Because every the European Union, less chemicals, less fertilizer, less water, less water.
Że jest w Unii mniejsze, mniejsze, mniej wody, mniej nawozów się uży-, tych oprysków, nie, bo my mamy, będziemy używać mniej, bo nie mamy doboru i mówi, że przez najbliższe dziesięć lat w ogóle zmienią się odmiany, nie? Bo hodowla pójdzie w kierunku, powiedzmy, odpornościowym takim, nie? Że, że żeby być na rynku odmiana, no to musi, kurczę, no, no być odporna, nie?
All the, all the seedlings and the new varieties without resistance to late blight and virus.
Wszystkie, które nie będą odporne właśnie na wirusy, na, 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 na zarazę, o, fitoftra, no, uciekną.
Late blight, Phytophthora, gone. So, so
Czym popryskamy? Nie ma środków.
we are breeding now varieties not anymore for the consumer, but what a grower can grow, will grow and is allowed to grow.
No właśnie, czyli generalnie hodowla idzie w kierunku producenta, nie? No bo co z tego, że hodowca wyprodukuje, a producent nie będzie chciał tego robić, no bo nie będziemy biznesu, to co mówiłem.
For me, it's first time visiting this area.
Yeah?
I never visited before. You experience like a not very traditional area for potato production.
Yeah.
I understood a good area for seed production.
Yes, the best, because we have a lot of lake, a lot of uh, forest.
Yeah.
We don't have a big farm.
Yeah, for sanitary, sanitary reasons, it looks.
Farm. Yeah. It is.
I understood this your house.
Yeah.
Nice. <laughs> Direct on the field.
Very nice, yeah.
Yes.
Yeah.
Uh, I have very nice. Uh, when I wake up, I always look on the windows and I see every uh, yeah.
Yeah. Red machines. Not everybody is so lucky like you. Not everybody.
Zajmuję się ziemniakiem naukowo, eksperymentami już od trzydziestu lat. Praca na uczelni zobowiązuje. Zobowiązuje też znajomość ziemniaka, szczególnie Polaków. Jesteśmy tym narodem, który po łotyszach spożywa tego ziemniaka najwięcej w Unii Europejskiej i oby nam tak zostało, tak? Żeby tak rzeczywiście było. Przeprowadzimy z profesorem Dubisem konkurs, ale zanim do niego jeszcze podejdziemy, powiem, jakie są zasady. Trzy poprawne odpowiedzi predysponują daną osobę do nagrody. Za jaką kwotę Sprzedano tą fotografię za milion złotych czy za milion euro?
Który polski król sprowadził ziemniak do Polski?
Jak nazywają się typy ziemiaka konsumpcyjne?
Gratuluję, bo odpowiedział pan na trzy pytania.
A ja wam gratuluję za pytania.
O tym ziemiaku z Brytanii, o którym mówiłaś, że jest karmiony algami, to o tym nawożony, nawet nie wiedziałam.
Tak, to jest ciekawe. Nawożony. Tak, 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 to jest ciekawe.
Także to jest informacja dodatkowo. I jeszcze powiedziałaś też o typach kulinarnych A B C, o przeznaczeniu, więc to jest bardzo ważne, bo na przykład e, wcześniej robiliśmy kanapki ziemniaczane z odmiany sałatkowej Siena, typ A, a teraz leci Atol typ B, e, czyli wszechstronny.
Czyli ogólnoużytkowe.
Tak. Zasmakujesz?
Ale rzeczywiście.
Tu mamy taki piękny, piękną zebrę, pięknego ziemniaka. Już rośnie w Szkotowie, ale generalnie dopiero na sprzedaż pewnie będzie od następnego roku ten sadzeniak. To jest Celebration, typ kulinarny A, sałatkowy. Zobaczcie, jakże piękny ten ziemniak jest. Jego pewnie będzie można kupić w Polsce, bo będziemy wyłącznym producentem tej odmiany w Polsce. No jest niesamowicie piękny i oczywiście smaczny. Będzie się nadawał do gotowania, do smażenia na sałatkę. Jeździsz, jeździsz od rana nowym Evo dwieście sześćdziesiąt.
Witaj.
Jak wrażenia?
No na razie wszystko ok.
Ej, tak? Nie udawaj, że już jesteś taki boss, że jeździłeś takim, bo jeszcze takim nie jeździłeś.
Pełna... No nie jestem, no ale...
Czym różni się Marcina kombajn, którym standardowo jeździł? Yy, wcześniej miałeś symbol jaki?
S E dwieście sześćdziesiąt, a w tej chwili mamy Evo dwieście sześćdziesiąt. Tak naprawdę Evo jest jakby następcą w generacjach kombajnu, który macie w tej chwili u siebie na gospodarstwie.
Ale czy, gdzie Marcin może zauważyć jakąś zmianę, jakiś, jakiś niuans w kopaniu?
Sporo rzeczy, sporo rzeczy się zmienia na przykład w tej maszynie, ponieważ Evo dwieście sześćdziesiąt na przykład z Twojego punktu widzenia będzie lepszą maszyną niż S E, ponieważ będziesz miała wgląd do tego, gdzie Marcin jest, co robi, ile robi, ponieważ maszyna jest wyposażona w telematykę.
Ale to są na, na pewno tak.
Także Marcin teraz niestety nie powie.
Nie uciekniesz mi tym kombajnem.
Traktor też to ma.
Przyznaj się, wolałbyś samojazdem jazdem jechać. Nie?
Nie.
Jest okej? No, my mamy niestety dużo gór, ale też przy sadzeniaku jakby ten kombajn jest dla nas odpowiedni. Natomiast czy taśmy mamy też tutaj takie, że ziemniaka nie gubisz? Nie masz.
Jest elegancko.
Jest elegancko, nie gubisz nic. Wszystko idzie do zbiornika.
Nawet nie ma tych wałków do tych brył na górze.
Wszystko musi iść do magazynu.
I nie spada nic do zbiornika z kamieniami.
Dlaczego? Bo ten ziemniak będzie musiał przeleżeć u nas aż do pewnie marca, kwietnia, kiedy to jako sadzeniak wyjedzie dopiero do innych gospodarstw. Także ten ziemniak musi być niepoobijany, musi być jakościowy, dobrze zebrany i dobrze zmagazynowany. To jest dla nas podstawa i to jest dla nas najważniejsze. Taka maszyna kosztuje naprawdę bardzo duże pieniądze, ale ona musi się zwrócić. To jest dwurzędowa maszyna. Są i większe, są czterorzędowe na, dla, na duże, bardzo duże gospodarstwa. Natomiast my zaczynaliśmy swoją karierę od jednorzędowych Grimme, jedynek tak zwanych, które nadal u nas pracują w gospodarstwie, jeżeli potrzeba gdzieś dodatkowo gdzieś wspomóc, czy się dopomóc. Teraz w tej chwili koledze pożyczyliśmy tą jedynkę.
I ona generalnie jeździ bezawaryjnie już tyle lat. E, jedynie czego nie ma, to nie ma zadaszenia, a ten kombajn ma zadaszenie, więc słońce, deszcz e, nie przeszkadza, chociaż w deszcz my nie kopiemy, e, słońce, no to raczej, ale jest dach, no to niech on sobie jest.
No tak.
Jest, to jest.
To w automacie.
Parasolek nie potrzeba.
Dokładnie, hydraulicznie regulowany, tak? Czyli do transportu jesteśmy w stanie go opuścić, nie musimy po prostu jechać z wysokim dachem. Kiedy mamy duże zadrzewienie, możemy spokojnie go opuścić w dół.
Masz taki? Masz taki? Czterorzędowy masz? No Masz samojezdny? No widzisz, ty jesteś gość. Bardzo, bardzo trudny rynek w tej chwili w całej Europie, czy to Holandia, czy Niemcy yy, narzekają na ceny ziemniaka. I słuchajcie, tego nikt nie był w stanie z nas przewidzieć, że yy, nie dość, że więcej będzie nasadzeń, to jeszcze pogoda tak będzie sprzyjająca, że yy, mamy nie tylko więcej dziesięć procent z hektara, a nawet niektórzy trzydzieści, czterdzieści, bo wiem, że są gospodarstwa, które zbierają osiemdziesiąt ton z hektara. No i teraz słuchajcie, jeżeli się robi taka ogromna podaż na rynku, nie ma się co dziwić, więc ten rok nie wiem jak zrobić, każdy musi się jakoś, nie wiem, spiąć na ostatni guzik, yy, nie wiem, oszczędności wprowadzić, nie wiem co zrobić, no posilić się kredytem, nie wiem, no my, my bierzemy kredyt. My bierzemy kredyt, już jest postanowione, żeby przetrwać i, i, i no niestety, a jak nie przetrwamy, to i tak będziemy dalej produkować ziemniaki.
Trzeba być dobrej myśli, na pewno się wszystko gdzieś tam dobrze w czasie ułoży.
<laughs>
To mi się u pani podoba.
Mm, no trzeba powiedzieć.
Trzeba być optymistą, nie można być pesymistą, tak?
Tak, właśnie. No bo to no, w rolnictwie to tam nie tylko dla pieniądza się robi, nie?
Ja mogę sobie nie kupić, nie wiem, wie pan, dodatkowego kapelusza, tak?
Wszystko wiem.
Bo ja tu mogę tego nie zrobić. Natomiast ja muszę mieć dla pracowników. Marcin mi nie przyjdzie do pracy, jak on nie dostanie wypłaty.
Przyjdź. My, my to...
Przyjdzie.
Przyjdź.
Marcin akurat tak! Mhm.
Ziemniaki jadą po osiem groszy do nas.
A to jest proste, bo w tej chwili Niemcy dostają dziesięć eurocentów dotacji do jednego kilograma sprzedanego. Rząd niemiecki wsparcie uruchomił dla swoich producentów. Oni mają taką jakby takie narzędzie uruchomione, które nie pozwoli tym rolnikom na jak bankructwo, a te dziesięć eurocentów to jest jakby taka cena minimalna, która pozwala zabezpieczyć na zero dla rolnika, bo w momencie, kiedy jest zbiór czterdzieści pięćdziesiąt ton z hektara, no to jest około te między szesnaście a dwadzieścia tysięcy złotych, to trzeba powiedzieć, że to są, można się zamknąć w tych kosztach. Natomiast w naszej sytuacji, jeżeli my sprzedajemy po dwadzieścia groszy za kilogram, no to niestety, ale nam się nie zwraca koszt produkcji. Także no, no co mam ci powiedzieć, no Niemcy dotują swoich rolników.
Znaczy, ja, pa, ja panu powiem, na niemieckiej giełdzie tucznik w tej chwili na polskie pieniądze kosztuje dziewięć złotych. I on jest sprowadzony do nas.
Hmm.
No to się pytam, z, ja, z jakiej racji on jest do nas, za jakie pieniądze jest przyciągnięty do nas, nie?
No oni chcą nas zniszczyć.
Oczywiście.
To mówię, to jest takie wszystko.
Oczywiście. Chcą nas zniszczyć. No,
U nas bez nas...
Ten ziemniak, co z Niemiec jedzie do nas, no to co?
ja mówię, no widział pan, żeby z droższego państwa do tańszego coś szło?
No my dostajemy po dupie. Nie.
No, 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 no ekonomicznie nijak.
Kapusta, kap, kap, kapustę
Nie wiem, ale...
Oczywiście.
co? No kapustę talerzują, marchew talerzują.
Ale nie wiem, czy słyszeliście, bo wczoraj podobno y, jakiś rolnik, rolnicy chyba z Solidarności pojechali y, pod właśnie urząd ministerstwa i z ziemniakami. Y, jakby y, z niemieckimi, żeby zaznaczyć nasz problem y, rolników, więc jakby...
Niemieckimi. To już chyba dwa dni temu.
Ale to się nie uda, bo słuchajcie, to się nie uda, bo granice są otwarte i generalnie przepływ towarów jest y, y, niekontrolowany i
No i co, zaznaczył i co dalej, no i co dalej? Balaganu porobili i nic poza tym więcej. Jesteśmy w Unii.
Ale dlaczego Niemcom dotują na przykład coś?
oczywiście...
Czy to nie jest, nie, nie, no, nam nie mogą zadotować, bo zaraz jesteśmy blokowani przez Unię Europejską.
Ale to są wewnętrzne jakby rządowe pieniądze niemieckie. To nie są Unii Europejskiej, to są rządowe niemieckie pieniądze.
To, to, to polityka już, już, już wewnętrzna.
Nie?
Tak.
No oczywiście, tak jest.
Czyli za dobrze jest.
No teraz w tej chwili ministerstwo uruchomiło kredyty dodatkowe z, z dopłatą, chyba przy, przy, z przesunięciem na dwa lata, także no, no kto będzie mógł, to z tego skorzysta.
Za dużo gospodarstw. Tak, tak.
No ja będę z tego korzystała, bo... bo, bo ten, ten, wie pan, no jeszcze trzeba mieć zabezpieczenie, no kredyt kredytem,
Każdy nie dostanie.
Oczywiście, oczywiście.
a kredyt trzeba zabezpieczyć i też go spłacić, więc no.
Nie, nie, wie pani, ja miałem kiedyś poślizg ze spłatą i już nie jest wiarygodny dla banku.
Koniec. No, widzi pan. Bo tak, panowie chcą bardzo spróbować przejechać kombajnem Evo yy, i będą na górze, będą wybierać kamienie, bo to jest bardzo poważna praca tam na górze. Tam trzeba wybierać kamienie z taśmy, dlatego że no, my tutaj mamy dużo tych kamieni, bogato jest, ale to jest bardzo poważna sprawa, żebyście sobie nie, nie myśleli, że to jest taka, taki, taki le, lekka praca. Znaczy to się wybiera kamienie, wyrzuca, ale jak najmniej kamieni musi wjechać do gospodarstwa. Czyli to trzeba dosyć szybko, sprawnie.
Zdążyć, zdążyć, tak.
Wy musicie być szyb, szybciej myśleć niż te kamienie do was dotrą, ok? Co dobrego jadłeś dzisiaj w Szkotowie?
Dzisiaj przede wszystkim frytki, ziemniaczki ładnie smażone, bardzo pycha.
Zapamiętałeś jakąś odmianę?
I, i ja wszystkie odmiany zapamiętałem. Nie będę wymieniał, bo czasu zabraknie, ale placki ziemniaczane.
Tak. Mm, z jabłkiem jadłeś?
Pycha.
Z jabłkiem?
Z jabłkiem, z twarogiem, z, z jogurtem, z magnolii.
Wszyscy uwielbiają placki z Magnolii, tak. Natomiast frytki były z Toronto i z Agri, ale naprawdę rewelacyjne frytki zrobiliśmy.
Super, super.
Pysz.
Tylko gratulować, ale i gratulować Tobie za taki tutaj taką wspaniałą imprezę.
Nie, no to...
Urozmaiconą, rozrywkowo, cieszące.
Nie, impreza, impreza jest fajna, bo ty przyjechałeś.
Nie, bo wy jesteście tacy.
<laughs> Dzięki.
Dlatego przyjechałem.
Kochamy ziemniaki, słuchajcie, wszyscy. Kochamy jeść, kochamy uprawiać, kochamy co jeszcze? No wszystko oglądać, smakować, życie kocham.
Życie i żeby się cieszyć tym życiem, które tworzymy.
Tak, bo ziemniak to życie. Ziemniak to życie.
Tak. I piękne kobiety to życie dopiero.
Co ty? Marek, żeby te ziemniaki, żeby te ziemniaki ładnie nam wyrosły, tak jak tutaj widać na tych poletkach z tyłu, to potrzeba je dokarmiać. Tak? Kiedy zaczynamy dokarmiać ziemniaki?
My specjaliści jako od ziemniaków już pamiętamy o tym, że można już jesienią, tak? Czyli zacząć od potasu.
Mhm.
Przede wszystkim e, sprawdzić zasobność gleby, bo to podstawa.
Tak.
Uregulowane P H, to co zawsze podkreślamy w uprawie każdej. Mamy propozycję dwóch nawozów Praktycznie pod ziemniaka, czyli nawóz bezchlorkowy w stu procentach, natomiast doświadczalnie wiemy i dość, z doświadczenia wieloletniego, że propozycja naszego ziemnia-, nawozu Lubofos pod ziemniak, gdzie częściowo jest tylko forma bezchlorkowa, częściowo potas w formie soli potasowej, ale to się już sprawdziło z praktyki, ponieważ ta forma powoduje, że tej, tych chlorków jest na tyle, że akceptuje to ziemniak.
Mhm. Czyli co, mamy kupować lubo...
Czyli mamy Lubofos pod ziemniak, który jest
Czyli tak jak robimy, tak robimy dobrze. Kupujemy lubofos od ciebie.
oczywiście i pamiętajmy o siarczanie magnezu, czyli mag-max, tak?
<laughs> Też oczywiście siarczany.
Siarka i magnez.
Bez nawozu nic nie urośnie. Tak jak my potrzebujemy witamin, tak rośliny potrzebują e, nawóz, to są ich witaminy. Niedaleko jest właśnie e, maszyna do nawadnienia, którą tutaj budowałeś.
Tak.
W którym roku budowałeś tę maszynę?
W tym.
W tym. I pierwszy raz się nie kurzyło, prawda, jak budowałeś?
E, coś tam się kurzyło, ale nie tak jak poprzedni.
Generalnie jak budowałeś pierwszego pivota, to ciężko było wytrzymać na polu, bo e, cały czas tak mocno grzało słońce, pamiętasz, prawie czterdzieści stopni było tutaj w polu, e, mocno się kurzyło i jak budowaliśmy tego pivota, to e, tylko marzyliśmy, kiedy będzie można ją, go podłączyć i nie wiem, czy pamiętasz, jak żeśmy zrobili pierwsze uruchomienie tego pivota, to żeśmy się wszystkie tutaj z Paulą i Zalą popłakały pod tym pivotem.
Tak, zgadza się, było to. No to była pierwsza wasza inwestycja też w nawadnianie, które faktycznie jest no, niezbędne tutaj do, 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 na tym polu.
Mm.
Myślę, że ten rok był wyjątkowy i...
Pierwszy od trzydziestu lat, kiedy nie trzeba było używać ani pivotów, ani szpul do nawadniania.
i...
No, rok jeden na trzydzieści lat. Takie są losy rolnika, takie są, słuchajcie, sytuacje i, i no, z tym trzeba się zmierzyć. Mierzymy się z pogodą, mierzymy się z rynkiem, z cenami, mierzymy się z chorobami, e, mierzymy się z koniunkturą i mierzymy się z czym jeszcze? Z wzrostem. Marcin, pokaż, stań tyłem, kto jest wyższy?
Wróćmy.
Szefowa czy ty? ty?
Nie no ja.
No ale stań tyłem!
A tyłem.
Stań tyłem, weź. Panowie, kto jest wyższy? To ja rządzę! Jak ja rządzę! Dobrze. Nie, generalnie Marcin, ja już bym chciała zarządzić, żebyś ty pojechał dalej, robił pokaz, bo jest grupa ludzi, którzy chcą...
Na ten, ro, na ten rok niech Marcin rządzi.
Dobra, to w tym roku gdzie jest trudny?
Bo rok jest tak, tak, niech Marcin rządzi.
Niech Marcin rządzi. Niech Marcin płaci te zaległości!
Ale bankami, bank, bankami też.
To życzy pan mi, żeby się wyłożył.
Zobaczymy, kto ma lepszą smykałkę do gospodarstwa, nie?
No, dzisiaj nie ma mądrego na prowadzenie gospodarstwa.
Tak.
Wszystko zależy od góry i od rynku.
Есть э, такие уникальные люди или есть уникальные фирмы, да?
Mhm.
Вот, допустим, есть, знаешь, чтобы мыть водой, есть керхер.
Mhm.
Все знают. Вот любая машина говорит керхер, да?
Jasne. Jasne, jasne.
В картофеле фирма есть Гримме. Это тоже уникальное. А есть в картофельном бизнесе уникальный человек, это Агнешка.
<laughs> Dzięki, Aleksander.
Это знает весь мир. Это знает весь мир.
Czyli gdybyśmy to przetłumaczyli, ale mówi, że są po prostu unikalne osoby, są unikalne maszyny, tak jak Karcher na przykład, tak, do, do mycia, ale w branży ziemniaczanej na przykład jest też taka unikalna firma jak Grimek, która produkuje maszyny dla ziemniaków, a unikalnymi ludźmi jest, tak jak tutaj z nami Agnieszka, która Jest, jest wyjątkową osobą w branży ziemniaczanej.
Oh, thank you, thank you.
Tak, это уникальный.
Ja myślę, że powiedzieliśmy wszystko. Słuchajcie, jeżeli znacie Grimę, jeżeli znacie Karcher, jeżeli znacie Agnieszkę ze Szkotowa, to już wiecie wszystko i znacie wszystko to, co najlepsze. Pozdrawiamy Was serdecznie ze Szkotowa, z Western Potato Day pierwszej edycji, a na drugą zapraszamy Was za rok. Bądźcie z nami, bo tutaj jest... Mm.